Czy wiesz, że polski generał Stanisław Maczek, który uratował Anglików w Normandii, został przez nich zostawiony i musiał pracować jako barman? 1 sierpnia 1944 roku pierwsza dywizja pancerna generała Maczka wylądowała w Normandii. 16 tysięcy polskich żołnierzy walczyło w najważniejszej operacji II wojny światowej. W bitwie pod Falaise Polacy odegrali kluczową rolę. Generał Montgomery powiedział: Niemcy byli jak w butelce, a polska dywizja była korkiem, którym ich zamknęliśmy. Dywizja wyzwalała Francję, Belgię i Holandię, starając się nie niszczyć miast i chronić cywilów. Za swoje heroiczne czyny polscy żołnierze zdobyli sobie wdzięczność setek tysięcy mieszkańców. Po wojnie generał nie wrócił do Polski, wiedział, co go czeka w kraju. Pozbawiony obywatelstwa i emerytury w wieku 70 lat musiał pracować jako barman w hotelu w Edynburgu. Dopiero w 92 roku otrzymał Order Orła Białego.